Do zacięcia, że tak powiem. O, ryba jest. Jadą, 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 na ryby jadą. Dzisiaj w składzie, dużym składzie, a mianowicie pan Marek, pan Kamil i pan Piotrek Zafajerą.
Czołem. Dzień dobry.
Mimo mrozu, mimo wiatru jadą na rzekę, na dużą rzekę, na dużą rzekę, bo wylaną rzekę. A czy będą ryby, się okaże. Także my lecimy, a was zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia nad wodą. No i dojechali nad wodę. Woda jest spora, ale opadająca. Także zobaczymy, czy coś będzie się działo. Tam Piotr szykuje już sobie zanętę. Tutaj Kamil z Markiem pocisnęli twardo w miejsce. Idę za nimi szukać pierwszej miejscówki. A ja se siądę tutaj na początek. Będę chciał spróbować tutaj popuszczać tutaj w delikatną przystawkę. Kaczki tutaj się szaleją. Ale tutaj będzie dobre. Tam kawałek dalej stoi Marek. Dobra. Trzeba rozłożyć zestawiki. O. Wędka boloneczka pięciometrowa, spławik osiem gram, oliwka też sześć gram, plus dwie śruciny. Haczyk bardzo malutki, także pod płoteczkę bardziej. E, zobaczymy.
Na początek będziemy bawić się z przystawką, a później będziemy próbować przepływanki. Przystawkę zrobimy na białe robaki. O, tutaj mam białe robaczki. I zobaczymy, czy co białe robaczki powiedzą. Później będziemy kombinować czerwony robak, może ciasto, ale to już później w trakcie wędkowania. Na haczyk będę zakładał dwa białe robaczki, nie więcej. No i robimy pierwszy wyrzut. Pierwszy wyrzut. O, gdzieś na taką odległość tutaj delikatnie podciągnę i wędkę sobie położę na brzegu. Czekamy na pierwsze branie. Dla rozochocenia ich wrzućmy im kilka robaków, żeby wiedziały, że coś tutaj pływa. Kilka robaczków podnęcimy i poczekamy. Pierwsze branie. Było pierwsze branie. Fajnie podciągnęło. Czyli coś na tej wyżówce jest. Fajnie przydusiło, ale odpuściło. No tutaj są takie delikatne odmęty na końcu zakrętu. Może być tam jakaś delikatna rynienka, która gromadzi jakąś tam rybkę.
No ja tutaj siedzę, kilka brań miałem, ale takich nie do zacięcia, że tak powiem. O, ryba jest. O, jest rybka. To będzie okonek chyba. Nie, płotka. Okonek, okonek. Połasił się.
Grubasek.
Grubasek, grubasek, ale tutaj też się zaciął. Dobrze. A wyhaczacz gdzieś jest. O. Taki niunio. Gruby od ikry. Nastroszył się. No i pierwsza rybka jest zaliczona. Malutki okonek, ale już coś się powoli dzieje. Myślę bardzo intensywnie już o zmianie miejsca. E, miałem kilka brań z tego tutaj tej zatoczki, ale to nie jest to, czego szukałem. Także woda troszeczkę mocniej tutaj goni. Myślę poszukać jeszcze jakiejś kolejnej takiej zastoiny. Także jeszcze tutaj, ale pewnie za chwilę będziemy zmieniać miejscóweczkę. Ale była ryba.
Jest rybka. Krąpik. Taki nieduży. O, jeszcze się uwolnił sam. W końcu znalazłem sposób na nie, na jednego białego robaczka na bardzo malutkim haczyku. Zobaczymy, czy się rozkręci jeszcze bardziej. No, będzie coś ciutkę większego. E, kolejny krąpik. Kolejny krąpik. Taki nie za duży, ale w końcu coś się dzieje. Okoni? Ale jakichś fajniejszych?
No dwa to...
Co? Dwa krąpiki na razie, ale nie mogę zacząć. Branie jest bra za braniem.
No oni to zaraz pytają.
O! Jest kolejna rybka. O, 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 jaka szalona.
Podpięta dlatego.
No, podpięta.
No ja i leszcza dzisiaj złapałem.
O, widzisz.
No też podpiąłem.
O, widzisz.
Miał całe ile? dwadzieścia pięć centymetrów?
O, krąpik. Zabawa z sieką. Krąpik. <laughs> Coraz mniejsze one. Może na żywca ją założyć.
No i urwać już było. Dobra, składam. O, w końcu.
W końcu.
No i koniec na dzisiaj. Niestety sieka, sieka, drobnica. No i tyle. Ale troszeczkę nie doceniłem czerwonego robaka, ponieważ koledzy wszyscy połapali bardzo fajnie, a ja no niestety z białym robakiem nie przyszalałem. Ale to nic. No ale chłopaki mnie złoili tyłek porządnie. Jak Marek?
Płoć trzydzieści dwa, okoń prawie trzydzieści, a reszta sporo drobnicy.
Można? Można. U mnie trochę drobnicy, ale to już widzieliście. Kamil teraz powie, jak Kamil, jak Kamil.
Słabiutko, słabiutko. Kilka płotek, kilka krąpi, ale to nic, nic godnego uwagi.
Aha.
Oczekiwania były zdecydowanie wyższe.
Tak jest. A Piotr? Piotr to chyba najlepiej połapał.
Tak. Przez to, że czerwonych robaków nie było, to same klajki brałem. I chyba ze sto.
<laughs> No, no dobra, mów, co tam fajnego połowiłeś?
Nic, kaczki nie chciały brać na białego.
<laughs> Skubaniec nie chce się chwalić, ale połapał fajnych płoci. No dobra, my lecimy do domciu. Do zobaczenia na kolejnym odcinku.
A możesz do żabki, cokolwiek.
Zapraszam do subskrypcji.
Do żabki dawaj.
Hej!